Ja mam na imię Marysia i przyjechałam z Łodzi, żebym przyjechałam tutaj do Ziołowego Zakątka i teraz sobie po, no, chciałam pozrywać chabry, żebym zarobiła trochę pieniędzy na lody.
Mówi niania, że w Dąbrowie chodzą do dnia aniołowie. A gdy stąpną nóżką bosą, tam zakwita kwiat pod rosą. Gdybym kiedy rano wstała, to bym wszystko to widziała. Bo gdy się tak łące bawię, ślad anielski drży na trawie. Bo gdy się tak łące bawię, ślad anielski drży na trawie.
Ja bardzo, ja bardzo lubię być na wsi yy, i gonić kury i głaskać króliczki.
Gdybym kiedy rano wstała, to bym wszystko to widziała. Bo gdy się tak łące bawię, ślad anielski drży na trawie. Bo gdy się tak łące bawi, ślad anielski drży na trawie.
W Warszawie nie zobaczymy takiej ropuchy chyba.
Dwoma rączkami, dwoma.
Drży na trawie.
A y, y, co najbardziej wam smakuje we wsi?
Kwiatki.
Znowu?
Mi wszystko smakuje to, co jest do jedzenia.
Pięknie. A jak masz na imię?
Mi też. Asia.
Asia. A ile masz lat, Asia?
Siedem.
Oj, duża jesteś. Chodzisz do szkoły?
Ja mam dziewięć.
Jeszcze nie, po wakacjach będę chodzić.